Za chwileczkę rozpoczynamy kolejny meetup w sklepie oficjalnym Widzewa Łódź. Tłum jest już naprawdę duży. Dzisiaj mogę się wcielić tak naprawdę takiego reportera <laughs> prosto z linii frontu, bo za chwileczkę naprawdę napór na spotkanie z piłkarzami Widzewa będzie naprawdę ogromny. Imad Rondić, Jordi Sanchez dzisiaj na spotkaniu w oficjalnym sklepie Widzewa. Przygotowaliśmy dla nich plakaty, które będą podpisywać, karty z ich wizerunkiem, ale najważniejszą atrakcją tego dnia będzie spotkanie z zawodnikami, możliwość zrobienia zdjęcia, przybicia piątki i zdobycia autografu. Zobaczcie, jak wyglądało kolejne spotkanie w oficjalnym sklepie Widzewa Łódź.
Przyjechaliśmy z Pabianic, no jest to odległa kraina.
Jesteśmy w sumie z Widzewa.
Ja jestem z Kozin, a ja z Retkini.
Moje drugie spotkanie, bardzo mi się podoba, podpisuję szalik za tatek, książeczkę w prezencie.
No i klasycznie koszuleczka do podpisania.
Szalik.
No to będzie nasz chyba piąty raz tutaj.
Byłem na, na Franie Alvarezie i Antonim Klimku i Hanousku i pa Pawle Zielińskim.
Zielińskim i z Hanouskiem.
No to mój to jest pierwszy dopiero.
Mój też.
Fajnie, że takie spotkania są.
Ja się bardzo cieszę.
Powinny być częściej.
Bardzo fajna inicjatywa, żeby tutaj spotkać się z piłkarzami. No i co?
Świetna rzecz.
Bardzo fajnie.
Dobry wieczór.
Bye, Jordi.
Bye!